Cześć, witajcie moi drodzy. Dzisiaj kolejny filmik z cyklu Wielomiany. Zatytułowałem go funkcje wielomianowe, a dokładnie opowiem dzisiaj, jak zapisać wzór funkcji wielomianowej, czyli wielomianu ogólnie, znając jego pierwiastki. <clears throat> Wiecie z poprzednich filmików, że każdy wielomian stopnia większego jak 2 da się rozłożyć na czynniki stopnia co najwyżej drugiego, czyli liniowy, liniowy i może być też stopień drugi, natomiast jeśli jest to stopień drugi, czyli trójmian kwadratowy, no to on już się niekoniecznie rozłoży, no bo może mieć deltę ujemną, no i nie ma pierwiastków, więc nie ma postaci iloczynowej. Wiecie również, że wielomian stopnia większego lub równego 2 ma co najwyżej n pierwiastków. Tak jak trójmian kwadratowy ma maksymalnie 2 pierwiastki. Wielomian stopnia trzeciego będzie miał maksymalnie 3 pierwiastki. No i wiecie, mam nadzieję również, że wielomian stopnia nieparzystego, trzeciego, piątego i tak dalej, no musi mieć co najmniej jeden pierwiastek zawsze. Nie może mieć 0 pierwiastków. No i jakbyśmy sobie zaczęli od trójmianu kwadratowego w postaci ogólnej, on ma wzór f od x to się równa ax kwadrat plus bx plus c, gdzie a nie jest zerem. No i można go rozłożyć na czynniki, o ile ten trójmian ma pierwiastki. Czyli jeśli by delta była dodatnia i miałby dwa pierwiastki, no to wielomian wtedy jest w postaci iloczynowej zapisany jako a, to jest ten współczynnik przy najbliższej potędze, x minus x1 i x minus x2. No i wtedy załóżmy, że a jest dodatnie, wtedy parabolka ma gałązki skierowane w górę i tutaj mamy te pierwiastki x1, x2. A gdyby delta była równa 0, czyli byłby jeden pierwiastek trójmianu, no to wtedy zapisujemy w postaci iloczynowej a x minus x0 do kwadratu. No i na wykresie znowu załóżmy, że a jest dodatnie, gałązki są w górę, tu sobie leci parabolka i tutaj się odbija, tutaj jest to miejsce zerowe, czyli pierwiastek wielomianu, najczęściej oznaczany symbolem x0. I ten pierwiastek x0 to jest pierwiastek dwukrotny. Natomiast te pierwiastki x1, x2 to są jednokrotne. Jeśli pierwiastki są jednokrotne, to wykres przebija oś OX. Leci sobie z góry i przebija w dół, albo leci z dołu i przebija go w górę. Natomiast jeśli pierwiastek jest parzystokrotny, dwukrotny, czterokrotny i tak dalej, no to jak wykres leci z góry, to potem się odbija od osi OX i leci w górę. Gdyby A było ujemne, to idzie z dołu, odbije się i w dół. Gałązki paraboli pójdą sobie w dół. No i analogicznie będzie przy wielomianach stopnia większego jak 2. Załóżmy, że to będzie wielomian Wielomiany najczęściej oznaczamy przez duże literki, na przykład w od x, ax do trzeciej plus bx kwadrat plus cx plus d. No i tu też zakładamy, że ten współczynnik przy najwyższej potędze nie jest zerem, żeby to był wielomian stopnia trzeciego. No i on może mieć maksymalnie trzy pierwiastki. Gdybym miał dokładnie trzy pierwiastki, no to mogę go zapisać w postaci iloczynowej, zawsze to a przy najwyższej potędze x minus x1, x minus x2, x minus x3. To x1, x2, x3 to są pierwiastki tego wielomianu. I jakby wyglądał mniej więcej przybliżony wykresik. Załóżmy, że od razu namalujemy z góry. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Tu mamy x1, tutaj mamy x2, tutaj x3. Wielomian ma trzy pierwiastki, x1, x2, x3. One są wszystkie jednokrotne. Gdyby tu było do potęgi drugiej, to byłby dwukrotny, do trzeciej trzykrotny. Tu wszędzie jest do potęgi pierwszej, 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 czyli są nieparzystokrotne, więc ten wykresik zawsze idąc z góry musi przebić oś, z dołu też przebija oś, z góry i też przebija oś. Natomiast przy pierwiastkach parzystokrotnych wykres będzie się odbijał. I gdyby ten wielomian miał dwa pierwiastki, x1, x2 na przykład, takie oznaczmy, x minus x1 i x minus x2. To w tej chwili jest stopnia drugiego wielomian. Gdyby był trzeciego, to na przykład dam do drugiej ten nawiasik, już jest wielomian stopnia trzeciego. Albo mogę dać ten drugi do potęgi drugiej, dalej jest wielomian stopnia trzeciego. W tym momencie x1 to jest pierwiastek jednokrotny, a x2 dwukrotny. Więc gdyby malował wykresik przybliżony, załóżmy, że tu jest x1, tu jest x2. Czy on pójdzie tu z góry, czy tutaj z góry, to wszystko zależy od a, nie o to mi chodzi. Chodzi o to tutaj, że x1 jest jednokrotny, więc tu się przebije, a w x2 się odbije, bo już jest dwukrotny. Może też się odbić z góry. Ważne, że na pewno idąc z dołu, odbije go dół. A jak się będzie wykres zaczynał, czy tu z góry, czy tu z dołu, to wszystko zależy od tego współczynnika, <clears throat> ale nie o tym na razie mówię. Tu jest ważne, że jeśli jest pierwiastek parzystokrotny, dwukrotny, czterokrotny, to wykres się musi odbić. Dobra, tutaj były trzy pierwiastki, tutaj były dwa pierwiastki, a może być też jeden pierwiastek.
I wtedy jak wpiszemy wielomian a x minus x1, no i to musi być do trzeciej, żeby wielomian był stopnia trzeciego i ten pierwiastek x1 jest pierwiastkiem trzykrotnym, nieparzystokrotnym, więc wykres też się przebija. O, załóżmy tak mniej więcej, tu jest ten pierwiastek. Ale może się też zdarzyć, że będzie jeden pierwiastek, ale nie trzykrotny, tylko jednokrotny. A x minus x1 i tu jest do pierwszej. I żeby to był stopień trzeci w wielomianie, to muszę go pomnożyć przez wielomian stopnia drugiego, czyli przez jakiś trójmian x kwadrat plus bx plus c, ale ten trójmian już pierwiastków mieć nie może, bo skoro jeden pierwiastek, to on się pojawia tutaj. Tutaj go być już nie może. No i jakbyśmy wymnożyli, to jest wielomian stopnia trzeciego i ma tylko jeden pierwiastek. On sobie idzie gdzieś tu, tam się coś tam powykrzywia. Przy takiej postaci ax do trzeciej, jak mamy taki wykresik, przy a dodatnim na przykład, to mniej więcej tak ten wykres wygląda i jeśli mamy postać x minus x1 do trzeciej, no to ten wykresik jest przesunięty w lewo lub w prawo. Natomiast przy takiej postaci to nie jest taki regularny ten wykres, on tam gdzieś się przekrzywi, wykrzywi, będzie miał ekstremum, jakieś punkty przegięcia, ale to nie jest w tej chwili istotne. <clears throat> Ważne jest, że można w ten sposób w postaci iloczynowej zapisać ten wielomian. Dobra, teraz jeśli mamy wielomian podany w postaci iloczynowej, to możemy zawsze przybliżony wykresik tego wielomianu namalować, co nam pozwala na przykład rozwiązywać nierówności stopnia n. O tym mówiłem nie w dziale wielomiany, tylko jest taka playlista, która jest zatytułowana Kartkówka z równań i nierówności. I tam macie opisane metody rozwiązywania równań stopnia n, nierówności stopnia n, rozkład wielomianu na czynniki, a osobno jest playlista równania i nierówności z parametrem. I tam też macie wszystko o równaniach i nierównościach z parametrem. I załóżmy, że taki jest wielomian 2x minus 1 do trzeciej, 2 minus x do czwartej, 4 minus x do szóstej, x plus 3 do piątej. Którego stopnia to jest wielomian? Tu mamy do trzeciej, do czwartej. Przy mnożeniu potęg wykładniki się dodaje, czyli to jest do siódmej, do trzynastej. To jest wielomian stopnia 18. A jaki byłby przybliżony wykres tego wielomianu?
Zaznaczymy sobie miejsca zerowe. Z tego czynnika, ten czynnik jest zerem dla x równego 1, czyli jedynka jest miejscem zerowym. Ten czynnik jest zerem dla x równego 2. Ten czynnik jest zerem dla x równego 4 i ten czynnik jest zerem dla x równego minus 3. To są miejsca zerowe tej funkcji, czyli pierwiastki wielomianu. Jak ten wielomian dotknie osi OX, nie wielomian, tylko wykres, to on potem pójdzie albo w górę już, albo w dół. Nie może być nad osią i potem pod osią, bo dostałby kolejne miejsce zerowe. A wszystkie miejsca zerowe są już zaznaczone. Więc wystarczy sobie wziąć na przykład wartość dla dowolnej liczby większej jak 4, na przykład, nie wiem, 10. Jak policzymy wartość wielomianu dla dziesiątki i ona będzie dodatnia, to się będzie oznaczać, że wykres leci już cały czas nad osią. A jeśli wartość dla dziesiątki będzie ujemna, czyli będzie punkt 10 i coś na minusie, to znaczy, że po czwórce ten wykres już będzie cały czas pod osią OX. No tak, wezmę sobie dziesiąteczkę, w od 10 policzę, za x dam 10 minus 1 to jest na plusie, 2 minus 10 to jest też na plusie, to jest na minusie, ale do potęgi czwartej, czyli na plusie. Tu jest na minusie, ale do szóstej znowu na plusie. No i tu już jest na plusie, do piątej na plusie. Jak wymnożę te wartości plus razy plus razy plus i jeszcze razy to 2, czyli też plus, no to wartość będzie dodatnia. To wiem, że wykres na pewno zaczyna się z prawej strony i leci sobie z góry. I teraz kwestia, czy przebija, czy odbija się od osi OX. Jeśli jest parzysty pierwiastek, to odbijamy. Jeśli nie parzysty, to przebijamy. Skąd ta czwóreczka się wzięła? Czwóreczka się wzięła, nie, przepraszam, tu właśnie nie patrzymy na dokładnie, czwórka jest stąd, to jest miejsce zerowe i to jest do szóstej, czyli jest parzystokrotny pierwiastek, więc jak sobie poleci się wykres do osi OX, to potem się od niej odbija. Dwójeczka jest stąd, do parzystej potęgi, więc znowu się odbija i leci do kolejnego miejsca zerowego. Jedynka jest stąd i to jest do nieparzystej, czyli tutaj się wykres przebija z tą ośką i do minus trójki idziemy. Minus trójka jest z tego czynnika, też do nieparzystej, więc też się przebija. I tak wygląda przybliżony wykres tego wielomianu. Dobra, to przejdźmy może do konkretów. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi w tej postaci iloczynowej wielomianu. Jak chcielibyśmy postać ogólną wielomianu, to musimy po prostu wykonywać działania i ten wielomian uporządkować.
I napiszemy teraz wzór wielomianu w postaci ogólnej, wiedząc, że ma dwa miejsca zerowe, x równa się 1 i x równa się 2, z tym, że ten pierwiastek drugi jest pierwiastkiem dwukrotnym. Stopień wielomianu to jest 3, czyli wielomian stopnia trzeciego i do wykresu należy punkt o współrzędnych 3 i 4. Mamy napisać wzór wielomianu w postaci ogólnej. Jest to wielomian stopnia trzeciego. Ma dwa pierwiastki, jedynka i dwójka, a dwójka jest pierwiastkiem dwukrotnym. Do wykresu należy punkt 3, 4. Mimo że chcę postać ogólną, to i tak zacznę od postaci iloczynowej. Czyli będzie ten współczynnik przy najbliższej potędze a, x minus 1, x minus 2. Na pewno muszą być takie dwa czynniki. Jedynka jest pierwiastkiem jednokrotnym, więc tu jest do pierwszej, a dwójka jest dwukrotnym, więc to musi być do drugiej. No i jakbyśmy to wymnożyli, a nie może być zerem, no to jest wielomian stopnia trzeciego. Ma dwa pierwiastki, jedynka i dwójka, a dwójka jest pierwiastkiem dwukrotnym. No i pozostaje do wyliczenia tylko ten współczynnik a. No i po to jest podany ten punkt. Wkładam za x 3, za w od x 4 i powstanie równanie z literką a. Czyli jak wpiszemy, że wartość wielomianu dla trójki to jest 4, bo punkt 3, 4 należy do wykresu, no to w od 3 to będzie a, za x dajemy trójeczkę, czyli 3 minus 1, 3 minus 2, no i to w od 3 ma być równe 4. 3 minus 1 to, 3 minus 2 to jest 1, tu jest 2, czyli 2a to jest 4, czyli a równa się 2. I w postaci iloczynowej wzór wielomianu to jest 2x minus 1, x minus 2 do drugiej. A ponieważ w poleceniu było przedstaw trójmian w postaci ogólnej, no to musimy to wszystko wymnożyć, czyli albo to przez dwójeczkę też już pomnożymy, czyli 2x i minus 2 w pierwszym nawiasie, 2x minus 2 i drugi nawias podnosimy do kwadratu, czyli x kwadrat minus 4x plus 4. I jeszcze dalej mnożymy 2x razy x kwadrat, czyli 2x do trzeciej, minus 8x kwadrat, dodać 8x, jeszcze przez minus 2, czyli minus 2x kwadrat plus 8x i minus 8. No i ostatecznie Mamy 2x do trzeciej minus 10x kwadrat, dodać 16x i odjąć 8. To jest wzór tego wielomianu. Zawsze warto sobie jeszcze sprawdzić, na przykład wstawić jedynkę, czy wyjdzie 0, czy to jest pierwiastek. Jak damy jedynkę, to jest 2, minus 10, plus 16 i minus 8. Na minusie jest minus 18, na plusie też. Gdybym dał dwójkę na przykład, 2 do trzeciej to jest 8 razy <clears throat> 2 to jest 16, to jest 4 i minus 10, czyli odjąć 40. 2 razy 16 to jest 32 i minus 8. Na minusie jest minus 48, na plusie też. No i mógłbym jeszcze ten punkcik wstawić, już tego robił nie będę. Dobrze, no to może jeszcze inny przykładzik. Też będziemy pisać wzór wielomianu w postaci ogólnej. Będzie podany stopień i co jeszcze? Mamy napisać wzór wielomianu stopnia trzeciego. Stopień wielomianu to jest 3. Do wykresu należą punkty 4, 19, 1, minus 8, minus 1 i minus 16. I ten wielomian ma jeden pierwiastek i to jest liczba 3. 3 to jest jedyny pierwiastek. Czyli jeszcze raz, mamy napisać wzór wielomianu w postaci ogólnej, który jest wielomianem stopnia trzeciego. Ma tylko jeden pierwiastek, trójeczkę, a do wykresu należą te trzy punkty. No i jaki to może być wzór? W od x to się równa a. No i jedyny pierwiastek jest trójka, to mógłbym napisać, że to jest x minus 3 i to do trzeciej. Tak się może zdarzyć, że to jest wielomian stopnia trzeciego i trójka jest jedynym pierwiastkiem. No to wtedy wystarczy tylko to a wyznaczyć, czyli wstawiamy za x 4 i przyrównujemy do 19. Czyli inaczej w od 4 ma się równać 19. W od 4, 4 minus 3 to jest 1, do trzeciej 1, czyli to jest a. Czyli a byłoby równe 19. No i wzór wielomianu wtedy byłby 19x minus 3 do trzeciej. Jeśli to byłoby ok, no to ten punkt też ma do niego należeć, do tego wykresu, więc jak za x wstawię 1, powinno wyjść minus 8. No ale widać, że jak wstawię 1, to wcale nie wyjdzie minus 8, czyli to nie może być taka postać tego wielomianu.
No to skoro nie może być taka, no to próbujemy inną postać. W od x to się równa a, musi być to x minus 3. Skoro nie do trzeciej, to załóżmy, dajmy do drugiej, że to jest dwukrotny pierwiastek. No ale żeby był stopień trzeci tego wielomianu, to musiałbym to pomnożyć przez x minus jakaś tam liczba. I w tym momencie pojawia się kolejny pierwiastek. Tu jest 0 dla trójki, a tu jest 0 dla jakiegoś tam b. Ale tak się zdarzyć nie może, bo wielomian ma tylko jeden pierwiastek. Więc taka postać też odpada. Więc zostaje jeszcze jeden przypadek. Będzie x minus 3. Pierwiastek będzie jednokrotny. Tu mamy stopień pierwszy, więc pomnożymy przez stopień drugi. X kwadrat plus bx plus c. Przy założeniu, że a różne od 0, to jest wielomian stopnia trzeciego i ma tylko jeden pierwiastek. Tutaj delta musi być ujemna i pierwiastków więcej już nie będzie. Czyli po tych wszystkich rozważaniach stwierdzamy, że szukany wielomian będzie miał taką postać. Jest to stopień trzeci i ma tylko jeden pierwiastek równy 3. I pojawiły się parametry a, b i c, więc trzeba ułożyć trzy równania z tymi parametrami i one będą wynikały właśnie z tego, że te trzy punkty do wykresu tego wielomianu szukanego należą. Czyli w od 4 ma być równe 19, w od 1 ma się równać minus 8 i w od minus 1 ma się równać minus 16. No i podstawimy. Jak za x damy 4, to tutaj jest 1, czyli jest a. I w nawiasie 4 do kwadratu, czyli 16, plus 4b i plus c. To się ma równać 19. Teraz za x dajemy 1. 1 to jest minus 2, czyli minus 2a. I tu dajemy 1, to będzie 1 plus b plus c. 1 plus b plus c. I to się ma równać minus 8. I wkładamy minus 1 za x, to jest minus 4a. Minus 4a, minus 1, czyli 1, minus b i dodać c. To się ma równać minus 16.
No to jest układ trzech równań z literkami A, B i C, które mam wyznaczyć. Tak je wyznaczę, potem powymnażam to wszystko i otrzymam postać ogólną wielomianu. <clears throat> Jak to sobie rozwiążemy? Moglibyśmy na przykład stąd wyliczyć A i podstawiać do dwóch pozostałych, ale ja podzielę stronami pierwsze i drugie równanie i drugie i trzecie. Więc jak podzielę pierwsze przez drugie, to A się skróci. Zostaje 16 dodać 4b plus c. Tu się A skróciło, czyli minus 2. A już wymnożę sobie minus 2 razy 1, czyli minus 2, minus 2b i minus 2c. To się ma równać 19 przez minus 8. Dodajmy minus 19 przez 8. I teraz dzielę stronami drugie równanie i trzecie. Tutaj a też się skróci, dwójka z czwórką, więc w liczniku zostaje 1, dodać b, dodać c. I tutaj zostaje dwójeczka i to wymnożę, czyli 2 minus 2b i dodać 2c. To się równa i minus 8 przez minus 16, czyli 1 druga. No i w tym układzie już mam tylko dwie niewiadome, A już zniknęło, B i C. No to wymóżmy sobie to na krzyżyk. 16, albo już szkoda może mi czasu. Każdy sobie z Was wymnoży. To razy to, to razy to, to razy to, to razy to. I z tego wyjdzie, że B równa się 0, a C równa się 3. No i żeby jeszcze A policzyć, wstawię na przykład do pierwszego równania, czyli A i w nawiasie 16, za B dalibyśmy 0, za C 3, to się równa 19. Przez 19 podzielimy, czyli A równa się 1. I mogę już wpisać wielomian w postaci iloczynowej. A to jest 1, tej jedynki nie piszę, tylko x minus 3. I tutaj jest x kwadrat, b to jest 0 i c to jest 3. I skoro w postaci ogólnej chciałem mieć wielomian, no to wymnożymy sobie x razy x to jest x do trzeciej, dodać 3x minus 3x kwadrat i minus 9. Ostatecznie x do trzeciej minus 3x kwadrat plus 3x i minus 9. X do trzeciej minus 3x kwadrat plus 3x minus 9. Na końcu warto sprawdzić jeszcze, czy te punkty faktycznie spełniają to równanie. Jak wstawię czwórkę, czy wyjdzie 19, jak jedynkę, czy minus 8. I upewniam się, że dobrze wzór jest wyprowadzony.
Ok, no myślę, że to nie są trudne zagadnienia. Przypominam Wam jeszcze, że w tym playliście wielomiany, co właśnie kontynuuję to dzisiaj, nie ma równań, nierówności i równań nierówności z parametrem. One są na osobnej playliście. Równania nierówności playlista się nazywa Kartkówka z równań i nierówności, a druga playlista to są równania i nierówności z parametrem. I tam też umieściłem wszystkie te zagadnienia dotyczące wielomianów. Ok, no to na dzisiaj tyle. Dzięki za uwagę. Bywajcie w zdrowiu, subujcie, lajkujcie, bywajcie.